Czy wiecie, co kryje się pod słowem detoks? W jaki sposób produkty żywnościowe wpływają na oczyszczanie organizmu? I przede wszystkim, jak długo można z takiej diety korzystać? Na te i wiele innych pytań odpowiemy w dzisiejszym filmie. Zapraszamy serdecznie na odcinek Dieta DETOX według SuViBox. Cześć, z tej strony Piotrek Kamiński, trener personalny SuViBox. Dzisiaj ze mną jest Marlena, znacie ją doskonale. W dzisiejszym odcinku opowiemy Wam dokładnie o diecie detoks. Witamy Cię serdecznie.
Witaj Piotrze, witajcie Państwo.
Zacznijmy od pierwszego pytania. Czym jest dieta detoks? Co się kryje pod tym słowem?
Tak ogólnie detoks wziął się od detoksykacji, czyli od... No, pierwotnie był używany do takich związanych z alkoholem zatruć, tak? Do tego, że to jest odtrucie poalkoholowe, ponarkotykowe. Natomiast przyjął się też w dietetyce, bo chodzi o to, żeby odtruć organizm od substancji, które źle na niego działają. Co prawda nasz organizm sobie świetnie sam radzi, bo mamy nerki, mamy wątrobę, one oczyszczają krew, mocz, więc organizm sobie daje świetnie radę sam. Natomiast no niestety też musimy patrzeć na to, że w dzisiejszych czasach my bardzo dużo dostarczamy zbędnych rzeczy do naszego organizmu, bo i powietrze nie zawsze jest takie, jakbyśmy sobie życzyli i niestety nie zawsze się odżywiamy tak, jak chcemy. Napoje, które pijemy, też mogą źle na nas wpływać. Więc stąd się też wziął pomysł w dietetyce na dietę, która wspomaga odtruwanie naszego organizmu.
Pośrednio odpowiedziałaś już na moje kolejne pytanie, ale spróbujmy to sobie pogrupować. Komu byś zaleciła taką dietę i w którym momencie należałoby ją wprowadzić?
Jeżeli ktoś się czuje wiecznie senny, jeżeli ktoś się czuje zmęczony, nie ma siły, nie ma energii, jeżeli ktoś ma problemy na przykład ze wzdęciami albo z częstymi biegunkami również. Często się mówi takie przesilenie, tak? Czyli wiosenne, jesienne, ktoś nie ma energii, jest smutny, rozkojarzony. To myślę, że to jest dobry moment na to, żeby się zastanowić, czy taki detoks nie byłby odpowiedni.
Słuchajcie, no mamy jesień, pogoda jaka jest, no to każdy widzi za oknem, dlatego myślę, że to jest dobry moment, żeby spróbować takiej diety. Powiedz nam proszę, w oparciu o jakie produkty jest ona przygotowana, które są takie kluczowe w kontekście oczyszczania organizmu i wsparcia naszego organizmu.
Jeżeli chodzi o dietę detoks w SuViBoxie, to nie jest to bardzo restrykcyjna dieta. Nie ma w niej glutenu i nabiału, bo bardzo często one, tak jak mówiliśmy przy innych dietach, tak, źle działają przy różnych schorzeniach, typu na przykład Hashimoto, insulinooporność, więc są wykluczone z tej diety. Opiera się oczywiście na warzywach, owocach, strączkach, orzechach, zdrowych olejach. Natomiast nie jest na tyle restrykcyjna, że to jest dieta warzywno-owocowa na przykład albo sokowa tylko i wyłącznie.
Więc to jest dieta, w której mamy stałe posiłki, mamy 3 stałe posiłki, 2 koktajle. Opiera się głównie na warzywach i owocach, bo one rzeczywiście wspomagają, polifenole w nich zawarte wspomagają odtruwanie naszego organizmu, ale też i walczą z wolnymi rodnikami, które powodują starzenie naszego organizmu, więc to też jest duży plus. Mają mnóstwo witamin, to czego nam w tym okresie przejściowym jest najbardziej potrzeba, a wiadomo, że organizm lepiej korzysta z witamin, które są w naturalny sposób dostarczane, niż z takich, które są w suplementach diety. Więc to jest dieta, która jest bardzo zdrowa, ciekawa, nie jest się na tej diecie głodnym, bo też bardzo często na przykład klienci nasi kojarzą, że to jest dieta, gdzie jest 5 soków i rzeczywiście jest się na tej diecie głodnym, <clears throat> a na tej naszej można się najeść, jest smaczna, no jest zdrowa, tak?
Czy w takim razie z takiej diety mogą korzystać też osoby aktywne?
Tak, myślę, że bez żadnego problemu mogą korzystać osoby aktywne, jeżeli kaloryczność będzie dobrze dobrana, tak? Bo o tym też musimy pamiętać, żeby nie zrobić zbyt dużego deficytu kalorycznego, bo ani aktywność nam nie będzie dobrze wychodziła, ani odtruwanie organizmu, tak? Natomiast bardzo często korzystają osoby, które nie uprawiają żadnej aktywności fizycznej, bo nie mają czasu, nie mają takiej możliwości, bo to jest dieta, która w SuViBoxie występuje w dwóch kalorycznościach 1200 i 1500 kilokalorii.
A jakie są przeciwwskazania do stosowania takiej diety? I czy w ogóle jakieś istnieją?
Na pewno, jeżeli ktoś musi mieć dietę, która ma być ograniczona, w której ma być ograniczony błonnik, to nie będzie dobra dieta, bo w tej diecie będzie bardzo dużo błonnika, bo błonnik też absorbuje wodę i usuwa zanieczyszczenia z naszych jelit i z grubego i z cienkiego jelita, więc to nie będzie dobry pomysł. Jeżeli ktoś nie może spożywać surowych warzyw i owoców, bo ma jakieś problemy na przykład z żołądkiem, no to też nie będzie dla niego dieta. Nie dla wszystkich osób, które mają cukrzycę, bo jeżeli jest nieustabilizowana, to wiadomo, że koktajle też nie będą dobrze wpływały, a wszyscy pozostali mogą ze spokojem korzystać z tej diety.
Wspomniałaś, że ta dieta jest w dwóch opcjach, 1200 i 1500 kilokalorii.
Tak.
Nie jest to potężna ilość energii, dlatego nasuwa mi się kolejne pytanie, jak długo można z niej korzystać?
Nie. Jeżeli to jest kaloryczność, która jest dostosowana do Twoich potrzeb, tak, najczęściej korzystają z niej panie, ale też panowie, którzy prowadzą raczej siedzący tryb życia i mają niską aktywność fizyczną, to nie ma ograniczeń czasowych, dopóki nie zacznie w diecie czegoś brakować, no bo to jest dieta bez glutenu, bez nabiału, bez mięsa, bez ryb, więc przychodzi taki moment, jeżeli normalnie spożywasz te posiłki bogate w takie produkty, że zaczyna Ci brakować i wtedy powinno się przejść na standardową dietę, tak? Natomiast jeżeli się dobrze na tej diecie czujesz, ona Ci smakuje, to nie ma żadnych przeciwwskazań, że ona powinna na przykład, nie wiem, trwać 5 tylko dni albo 12 dni, tak? Minimum 7 się zaleca, żeby były jakieś efekty, natomiast czasowo nie jest w żaden sposób ograniczona.
Moi drodzy, posiłki wyglądają fantastycznie. Jest, tak jak powiedziała Marlena, jest to idealna dieta na ten okres przejściowy, czyli spokojnie zachęcam Was do tego, by teraz w okresie jesiennym z niej skorzystać, a efekty murowane.
Dziękuję Ci pięknie za dzisiaj.
Dziękuję ślicznie.
Jeśli mielibyście jakieś pytania, to czekamy oczywiście na nich w komentarzach. Do zobaczenia. Cześć! Facebook, YouTube, Instagram. By być z nami na bieżąco, obserwujcie nas na tych social mediach. Czekamy również na Wasze komentarze.
Raz, dwa, trzy.
I za każdym razem będziesz włączał trzy aparaty, jak coś schrzanie?
Tak, bo nie mam kabelka jeszcze.
O matko. Obserwujcie nas na tych social mediach.
Słuchaj, też to jest jakiś pomysł.